Koty w butach. Halo.
To prawdziwy kot w butach.
Nie, nie, nie za wygodnie wam? Koty, koty, tamten to śpi jak aż go się...
A tamten śpi, nawet nie słyszy nic.
Halo. Mmm, jak sobie śpią. Ojej, jej, jej. Jakie niewyspane kotki, proszę bardzo. Koty w butach majstra. Witajcie moi kochani, znowu piękny Peugeot na naszym kanale, czyli Ducato albo jak ten drugi się dziad nazywa? Citroen Jumper. Przychodzi na, do nas z serca Śląska. Tutaj taki piękny silnik dwa zero H D I. Zmieniłem trochę modus operandi, teraz wyśrodkowałem go sobie tak mniej więcej i od razu dwie strony naraz będę robił. Wiecie, wcześniej troszeczkę przystawiałem koło przy rogu kanału, no ale teraz tak tam parę centymetrów głębiej mnie nie zbawi. Oczywiście co, zdemontowałem już sobie koła, zdemontowałem tą osłonę taką, yy, nazwijmy to taki śmieszny zamiennik i oczom ukazuje się od razu. Pierwsze co zobaczyłem, taki strzał, trz, zobaczcie jak wyżarte tutaj wszystko. Ała! A już krew. No, widzimy jak pięknie to wygląda, syf. Tutaj patrzcie jak było robione, te całe wzmocnienia. Wszystko było przykręcone tylko tak na sztukę, na wkręty. O. <laughs> Jak odpadło, o, widzimy. O, tak to, tak to wygląda. Tu też poprzykręcane. Zaraz to muszę po, o, widzicie, poodrywać wszystko. No i tu będzie trochę roboty. Czekajcie, wezmę jakąś latarkę. No i tak, moi kochani, strona pasażera też nie wygląda za ciekawie. Widzimy tu powyżerane pod akumulatorem. Przednia ścianka MacPhersona też wyżarta. Tutaj o, rama też łatana. O. No to było faktycznie mocne. Widzimy, wszystko odpada. Tutaj było przykręcane na śrubki. Tutaj mamy yy, no to słynne miejsce, gdzie jest mocowanie tego, tych sanek. Patrzcie, jak to ładnie. O. Uniesiemy to. Widzimy, jak to wygląda. Wszystko wyżarte. Ale przynajmniej dali ocynk. Chociaż widzimy, to jest taka prawdziwa ocynkowana blacha i nawet ocynk tutaj nie daje rady z rdzą. Także o. To nawet nie było przyczepione, tylko przyklejone. Nowoczesne metody klejenia. Także tak, moi mili, widzimy, robota jest dość, dość... O, będzie zaawansowana. To wszystko jest do wywalenia. A, ha. Tak, moi kochani, myślałem, że sobie zacznę od łatwej strony.
No ale proszę bardzo. Myślałem również, że gorzej być nie może. Jednak może, może. To jest rama, to jest poduszka silnika. Tu widzimy, tak było wyżarte. Patrzcie, o, coś takiego. Silnik musiałem podeprzeć na lewarku i tą stronę na lewarku, bo wpadł mi silnik do kanału. Trzymało to się ledwo, jak zacząłem to, wiecie, walić, stukać młotkiem, to zostało coś takiego. Także widzimy. I wygląda to nieciekawie, jest bardzo zażarte wszystko. Zobaczcie. Zobaczcie, jak zażarty jest y, gwint śruby. Patrzcie, to jest gwint śruby, aż gwint jest cały zeżarty, zobaczcie. Nie wiem, jakie tu musiały rdzawe moce działać, żeby to tak zniszczyć. No ale widzicie. Także tak. Tą część mamy zdrową tu. Na szczęście, ten kawałek. Oprócz oczywiście dołu. Dół muszę robić, musiałem wyciąć śruby, żeby usunąć tą taką belkę, która idzie poprzeczna, ale to jest pikuś. Ten kawałek mamy zdrowy. Dotąd trzeba będzie robić. Trzeba będzie <coughs> odbudować. Trzeba będzie odbudować tą, no tradycyjnie, tą poziomą belkę, wzmocnić tą, to nieszczęsny uchwyt. On jest trochę tu wyżarty, trzeba będzie tu go powycinać, powzmacniać. No bo widzicie, jak to, jak to wygląda. Tutaj muszę wspawać nową, no, zrobić nową podłużnicę i widzimy, ta podłużnica dopiero tam jest zdrowa. O, tu widzicie, że zacząłem kroić tą blachę, czyli to trzeba będzie wyciąć ten cały, o, ten cały tu fragment. Myślałem, że sobie dotąd tutaj będzie fajnie, ale ta górna część, zobaczcie, tu, tu w ogóle nic nie ma. Wszystko zażarte. Także niestety. Jedyne szczęście jest takie, że to jest silnik dwa zero H D I i on jest trochę mniejszy tutaj i mam dziesięć centymetrów tutaj miejsca na jakieś operacje i manewry. Także co, nic, biorę się do roboty, kochani. Tak, moi kochani, wszystko mamy powycinane. Widzimy, zgorzel wycięta. Tutaj dopiero do zdrowego. Powycinałem też całą tą poduszkę silnika, bo ona była tak zażarta. O, będzie sobie to wisiało tak, jest tak ustawione jak ma być, bo jest na lewarku wszystko. To jest ta nasza nieszczęsna poduszka. I zrobimy tak, że odzyskamy tą górną część, gdzie są, widzimy, gwinty, one są zdrowe. No i po prostu, że będzie boki dorobić, no bo widzimy, o, to jest, to jest powiedzmy część od silnika, gdzie no nie ma, nie ma dostępu, widzimy, jak to było zażarte. Także i tak, i tak to wszystko trzeba y, odbudować. Tak, moi kochani, z naszego mocowania y, poduszki silnika została nam tylko taka płytka z gwintami. Trzeba będzie dorobić tutaj potem taką podstawkę. A na razie, o, widzicie, wszystko już powycinane. Silnik oparty na lewarku. Tu na tym boku nic się nie zmieniło. No może gdzieś tam milimetr, dwa się coś przesunęło, ale to już wiecie, to nie ma opcji, żeby to tak jakoś idealnie ustawić, tak jak było. Ale myślę, że milimetr tu nie ma żadnego znaczenia.
Teraz o, z blachy dwójki zrobiłem sobie tutaj takie, takie ustrojstwo. O. I trzeba będzie ładnie teraz wspawać górną część ramy. No i potem zrobimy dolną i poprzeczkę. Także jest trochę zabawy z tym. Potem tutaj trzeba będzie wstawić yy, zabudowę tego, tej nieszczęsnej poduszki silnika. Tak to wygląda. Tu na razie jeszcze nic nie wycinałem. Niech to sobie, wiecie, stoi nieruszane. Niech to się chociaż czegoś tam trzyma. Tak, moi mili, idzie to powoli jak krew z nosa, no ale już mamy przyczółek zrobiony. Widzimy, wspawana tutaj jest blacha. Tu obspawane, tu, tam od boku. Tutaj też jest pospawane. No i troszeczkę tam od góry, bo jest fajne dojście. Teraz tak, przykręciłem do tej poduszki tą naszą podstawkę z gwintami. No i teraz o, będę sobie dorabiał, widzicie, z blachy takie tutaj nóżki. Drobimy sobie jedną nóżkę, potem tu dorobimy drugą, przyheftujemy, zdemontuję to wszystko, obspawam to już na gotowo. A potem z tą strony, z tej strony będę miał dojście, żeby obspawać to. No i tam też chyba dojdę jakoś tutaj, żeby pospawać. A jak nie, to najwyżej widzimy ten kielich tu jest zażarty cały. Także wytnę tutaj sobie i będę miał trochę przestrzeni, żeby tam włożyć uchwyt i to po, pospawać. No a potem, potem sobie dorobię tą poprzeczkę. Tu już potem na gotowo, wiecie, sobie zespawamy z tym, no z tą, z tym całym akselbantem. No i druga strona. Druga strona to chyba też sobie od razu przygotuję e, jakąś blachę i przyłożę i tam na gotowo pospawa, bo tutaj widzicie, mam mało miejsca od silnika i no nie da się inaczej. Ale trzeba kombinować, prawda? Nie ma co się poddawać. Ogień. Lecimy. Jest jeszcze trochę dnia, osiemnasta godzina, ogień. Dzisiaj tak trochę późno zacząłem, bo miałem sprawy tak zwane i muszę to ogarnąć. No i tak, moi kochani, atakujemy dalej tą naszą, yy, tego naszego pięknego Peugeota. Tutaj zrobiłem już, czekajcie, jeszcze ciepło jest. Obspawałem z trzech stron właśnie tą naszą yy, ramę. Przepraszam, ramę. To nasze wzmocnienie. Zaraz to przykręcę. I tu widzicie, tylna blacha jest taka troszeczkę dłuższa, no bo od drugiej strony nie za bardzo mam możliwość pospawania, bo tam jest dość wąsko. Dlatego tutaj plazmą już mi się chciało wiercić. Plazmą wypaliłem pięć otworów. O, i widzimy, tam macie blachę, blacha dochodzi i z tej strony od zewnątrz pospawamy sobie no, tą tylną ściankę. Tu jest z trzech stron pospawane. Później jeszcze tutaj zrobimy jakieś wzmocnienie. No i dobudujemy już tutaj dolną cełówę i zamykamy tą ramę. Może mi się dzisiaj uda. Słońce się chyli ku zachodowi. Ach, świeci prosto w pysk. No ale nic, trzeba działać. Także może dzisiaj uda mi się Ten fragment ramy zrobić. No, teraz na pewno silnik nam nie spadnie. Tu już mamy pospawane, widzimy na dole otworowo sobie pociągnąłem. Także wszystko jest na razie na dobrej drodze. Silnik się trzyma, zdemontowałem lewarki wszystkie tutaj, także na tym kawałku bardzo ładnie, bardzo ładnie się trzyma. Teraz tak, dobuduję sobie od razu drugą część ramy, o, dolną część powiedzmy tej cełówy. Ale zanim to zrobię, to tu jeszcze wytnę chyba kawałek już tej śrubki, bo tu widzę mądre głowy coś kombinowały i widzicie tutaj na dole przyspawali te sanki, tą tulejkę do, do ramy, także Łuka nie musi tu troszeczkę powycinać. No i dobra, moi kochani, następny element przyspawany. O. I to idzie w naszą tulejkę. Tak będzie przyspawane, a potem dalej już będziemy sobie lecieć z tą nieszczęsną ramą. Tutaj po trzy takie jebitne spawy otworowe, po boku pospawane tu. Od spodu pomalowane, bo tu już jak pójdzie, będzie przykręcone, to zostanie na wieki. Tak, moi kochani, pospawane. Tutaj widzimy, mamy całe to, troszeczkę oddalę. Całe to ustrojstwo zostało odbudowane. Zrobiłem z dwóch części. Teraz pozostaje nam jedynie z blachy dwójki zrobić tutaj yy, ściankę boczną. I to będzie wszystko. Zrobimy ściankę boczną, od razu zrobimy ściankę boczną tego, tu wszystko zabudujemy, a potem przejdziemy sobie mm, do tamtego elementu. Tradycyjnie już setny raz to pokazuję, ale wiecie, robimy, robimy, robimy. Yy, tutaj na razie nic nie robię z tą górą, bo tu widzimy wyżarty, patrzcie jak wyżarty jest kielich. To wszystko tak ładnie wyglądało, ale jak się zaczęło stukać młotkiem, pach, pach, wszystko jest zeżarte. To trzeba będzie odwiercić zgrzewy, zaraz odwiercimy i zrobimy sobie najpierw, nie, zrobimy sobie to, dokończymy to, a potem może przejdziemy tu do tego, o, to zrobimy, tą dziurę. Tu już zacząłem młotkować yy, tym młotkiem igiełkowym. Widzimy, tu jest wszystko zdrowe, powierzchowna rdza, także bardzo dobrze. Tu nie będzie wycinania połowy kielicha, na szczęście. Chyba, zobaczymy. No i tak, kolejny etap. Widzimy, mamy pospawane, pozabezpieczane epoksydem. Pędzlem tutaj tak rzadziej troszeczkę poflewałem tutaj, wiecie. Tu jest ta nakrętka, już jest wszystko przygotowane. No można powiedzieć na sto procent, tylko wystarczy już to przyspawać i nic już tu nie będę więcej odkręcał. Jest tak jak jest. Widzicie, mam lewarkiem podparta jest ta cała sanka, także ona się tam nic nie poprzestawiały, wymiary wszystko trzyma. No chyba że się pozmieniało już. Także co? I spawamy teraz tutaj, dorabiamy blachę. Tak, moi kochani, tu już mamy wszystko elegancko pospawane, potem tylko muszę poczyścić i pomalować. I teraz przechodzimy do tego miejsca. Zobaczcie, zacząłem to tak tu młotkiem, że to praktycznie wszystko po Poodpadało. Sanki się, no na razie się trzymają tylko na tej jednej śrubie, nie? Także tu się nic nie poprzestawia. I na lewarku, a widzimy, że no tutaj, <clears throat> tu nawet no jest strasznie po prostu. Trzeba będzie podorabiać nowe te mocowania. I najgorsze jest to, no, tu mamy to mocowanie. W ostatnim busie, który myślałem, że był najbardziej zgnity w karierze, jednak nie, zobaczcie, to mocowanie jest całe przeżarte. Trzeba będzie tą zewnętrzną ściankę wyciąć i z blachy dwójki od nowa wstawić. O, widzicie, wiecie o co chodzi. Te boczne są zdrowe na szczęście i ta ścianka z gwintem też jest zdrowa, no ale niestety te boki, tą zewnętrzną trzeba będzie pospawać. Także to zrobię. Przykręcę to już tutaj na gotowo. Tak, przykręcę na gotowo, tak ustawię mniej więcej po, yy, bo tu mam fajnie odznaczone, widzicie, tak jak było. Śrubka, przykręcę to i do tego potem trzeba będzie od zewnątrz, wiecie, iść i dospawać. I dospawać tak selbanty, także co ja się biorę, bo nie ma czasu, nie ma czasu, ogień, ogień, kurwa. No i tak, moi widzowie kochani, to już mam, to już mam przyspawane, taką blachę. Teraz to ładnie przyspawamy. Znaczy, przepraszam, przyłożymy, przykręcimy śrubą na gotowo już tak jak ma być i do tego będziemy dospawywać naszą ramę, nasz przyczółek. Zawsze miałem to, żeby dospawać przyczółek, a teraz nawet nie mam do czego dospawać przyczółka. Także idziemy do kanału i to spawamy. Tak, moi mili, kontynuujemy naszą przygodę dalej. Tutaj widzicie, dorobiłem z blachy taką cełówę, znaczy przepraszam, zetkę. Przyspawałem ją do tego naszego wzmocnienia, które też musieliśmy zrobić. Tu sobie odznaczyłem otworki, zaraz to trzeba będzie ładnie wyszlifować. I mamy tutaj coś takiego, o. Taką blaszkę, płytkę, zaraz to przyłożymy. O, i tak to będziemy spawać. Tutaj jeszcze zrobiłem otworki, bo tu jest takie te wzmocnienie, e, które idzie w poprzek. Też trzeba będzie to, wiecie, wzmocnić. Tu na górze pospawane i tu otworowo. Tylko jeszcze muszę trochę przeczyścić i pomalować troszeczkę szprajem. Oczywiście zrobiona nowa nakrętka, nowa śrubka, trzy milimetrowa blacha, no tradycyjnie standard taki. To już jest przykręcone na gotowo, także nikt tego nie będzie już odkręcał. Wydaje mi się chyba nigdy, ale nie wiadomo, jak to się mówi. Dobra, spawamy. No i tak, moi kochani, tutaj widzicie, o, musiałem powycinać tyle zgnilizny. A tu jeszcze muszę wyciąć kawałek. Porobione, no, porobione tutaj cała rama. Jeszcze tam głębiej musiałem spawać kawałek blachy, była, rama była trochę słaba, to mówię, a wiecie, dorobiłem taki kątownik i obspawałem dla bezpieczeństwa. Tu jest powstawiany ten cały, no, to całe mocowanie sanek, to wam później pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do mocowania, montowania naszej podłogi. Ja to robię z dwóch części, o.
Zrobiłem takie na szybciora przetłoczenia wzmacniające. Powiem szczerze, fajnie się to sprawdza. Skakałem po tym i to nawet ani nie drgnie, także bardzo dobrze. Nie wygląda za ładnie, ale ja tu nie mam czasu się bawić w jakieś, wiecie, ładne blacharki. Także co, spawamy to i dorabiam drugą część. Od razu sobie faktycznie tu ktoś mądrze mi powiedział, żebym sobie zostawił szablony, także ten szablon, y, pasażer podłoga, o jak mi na spanie wzięło, sobie dołączę do kolekcji. Także z, o, z promieniem, wiecie jak zaginać. Też sobie to zostawię. Zrobię jakąś teczkę i będę trzymał papiery na Ducato. Dobra, spawamy to. Tak, moi kochani, jedna strona gotowa. Majster tutaj o, wyspawał całe tutaj wzmocnienie kielichów. Tam od góry widzimy raz, dwa, trzy, cztery no, spawy do tego płaskiego czegoś, nazwijmy to. Tutaj pospawane, pomalowane farbą. Tu musiałem, o, boki też. Widzimy, jest pospawane. Dorobione taka jakby, yy, no podstawka, bo tu taki plastik przychodzi. Tu nic żadnych spawów nie, nie szlifowałem. No, tutaj też. Tam gdzie było spawane, to zaciągnięte jest autoplastone. Widzimy. Tu pozaciągane, tu było robione. Tutaj było, robiłem nowy, yy, robiłem nowy cały tutaj ten, yy, no ten bok, bo było wyżarte. Dorobiłem cały nowy tutaj, widzimy, był spawany na takie, z takich kawałków pospawałem yy, nowy rancik, bo rancik był bardzo obskurny, zaraz wam go pokażę. No, tak wyglądał rancik tego. Widzimy tutaj jeszcze w niektórych miejscach, o, wystają wkręty po tej plastikowej osłonie. No z tego i tak nic zbytnio się nie zrobiło. W środku jest rdza. Ja zrobiłem tutaj tak po zewnątrz z blachy jedynki, także to powinno być już dobrze. Tutaj też wszędzie było spawane, dane jest autoplastone. Tam dalej jeszcze później muszę też dać, ale to na razie jeszcze jest świeża farba, niech sobie przesnie. Teraz co zrobię, to musimy... Przepraszam, muszę za zamontować jeszcze tą nieszczęsną yy, podstawkę pod akumulator. No ale co, tutaj już było o, robione, widzicie, spawane z blacha, zaciągnięte po rogach autoplastone. To było robione to, bo było wyżarte, też pospawane. Także tu już jest wszystko ogarnięte. Dobra, moi kochani, bo to jest sobota, prawie czternasta godzina, ja muszę pokosić trochę. Trochę muszę pokosić. Yy, zaraz to musimy zaoczernić. Skończy mi się na razie Noxudol, ale wiecie, to damy coś takiego. O, Unterbodenschutz. Ale jest coś podobne, to jest taki Jala Bitex. No Noxudol jest trochę lepszy, ten tysiąc sześćset, ale na razie nie mamy. Idzie mi po prostu, idzie. Idzie w sensie jest dostarczany, ale coś się opóźniają z dostawą, bo nie ma na razie nic, także użyjemy tutaj tańszego trochę środka. Ale to nic, bo i tak to wszystko jest pomalowane epoksydem porządnym, także Powinno być dobrze. Otwór na konserwację, potem to zakonserwujemy. Tutaj potem, o, tu zakonserwujemy, otworzymy to i sobie zakonserwujemy woskiem te wszystkie tutaj miejsca. O, tu w środek wpuścimy dyszę, wiadomo, tam jest pospawane. Także będzie, będzie dobrze. Dobra, moi mili, ja się biorę, bo to szkoda czasu. Tak, moi kochani, mamy piękny poniedziałek deszczowy. Miki smutny, bo długo żeśmy nie pochodzili po dworku, tak? Nie pochodzili długo po dworku. Robimy teraz sobie stronę kierowcy. Pasażera udało nam się ogarnąć w tydzień. Niecały, także dobrze. Co my tu mamy? Widzicie, dziura pod mocowaniem belki. Tutaj dziura. Ktoś robił jakąś łatkę na nity. Widzicie? Na wkręty, przepraszam. Trzeba to będzie wspawać coś. Tutaj Miki, czekaj Miki, tak? Dziury Miki są? Dziury? Czekaj, weź łepeczek. Tutaj widzimy następna łatka. Trzeba to będzie też pospawać. No i tutaj była, była łatka, ale zgnita. Widzicie śruba? Patrzcie, jakie wszystko jest pordzewiałe. Gwint zardzewiały, cały tam gnój. Także to trzeba będzie wyciąć. No i tutaj to trzeba będzie wyciąć. Tutaj już w ogóle nie ma tej wewnętrznej części. Trzeba będzie też zobaczyć, jak to, jak to wygląda. No i tradycyjnie podłoga. O, jest założony plastik. Zaraz go zdemontujemy i zobaczymy. Tak, Miki? Będziesz dzisiaj pomagał, nie? Tak, moi kochani, nasze mocowanie na tą e, środkową śrubę zostało zrobione. Widzicie, tu już wszystko mam tak wstępnie powycinane. Skupże się. Nie chcę się skupić, nieważne. No, tak to wygląda. To jest blacha dwójki zrobiona, tutaj jeszcze na środku taka, takie wzmocnienie pospawane. Tu widzimy, o, od środka przetopiki. To było spawane dużym prądem, tak żeby, wiecie, była pewność, że się wszystko ładnie nam tutaj przetopi. Także co, zaraz to przyłożę do naszego tutaj elementu. Skręcimy to od razu śrubą na gotowo i przyspawamy tutaj do tej ramy. No i potem będziemy sobie lecieć w prawo i w lewo z dalszym dobudowywaniem. Dobra, moi mili, lecimy jak rakieta posypana ostra feta. Wszystko mamy pospawane. Tutaj też to wzmocnienie, blacha. Tutaj jest taka poduszka silnika. Tak to samo jak z drugiej strony, tylko ta jest na szczęście zdrowa. Wystarczyło tutaj, o, musiałem dospawać do nowej dolnej części ramy takie, widzicie, wzmocnienie, bo było wyżarte. Także co, zabudujemy tutaj blachą i przechodzimy dalej, o, odbudujemy to wszystko. Ładny dzień, trochę może pochmurny, ale przynajmniej nie jest gorąco. Także jak się dzisiaj uda, posiedzę do wieczorka, to może uda mi się zrobić to całość tutaj. O, widzicie, to już powywalałem wszystkie te nakrętki, to trzeba będzie pewnie też wyciąć i tutaj wstawić nakrętki. Zobaczymy, bo tak wiecznie patrzę, to ten dół jest zdrowy. Zobaczymy, może uda się po prostu tylko wyciąć tu więcej z glizdy i spawamy nakrętki, wiecie, na, na kluczyk siedemnaście i powinno być wszystko dobrze. Ale na razie atakujemy to.
Tutaj już mam wszystko pospawane. Teraz trzeba będzie troszeczkę <clears throat> przygotować to do malowania. Ten próg był dobry z tej strony, znaczy z drugiej strony, także y, oni trochę badziewiarsko to pomalowali. No i to wszystko, powiedzmy, no odpada. Podejrzewam, że jakby to mocniej stukł, to tamto wszystko też y, farba odleci, no ale na razie koncentrujemy się tylko o dotąd. Tutaj widzimy wybudowany baranek na chyba ten oryginalny podkład, bo niektóre właśnie progi przychodziły z takimi e, różowymi podkładami i tu chyba nawet nic nie było matowane. Dlatego bardzo fajnie coś takiego o, schodzi teraz młotkiem igłowym. Delikatnie sobie pukamy. Uwaga, będzie głośno. Ściście radioodbiorniki. No, także ja to sobie wyczyszczę. Potem to wyszlifujemy i damy tutaj z pędzla tego Master Bonda, wiecie. Tutaj delikatne są takie mikrowżereczki, ale to postaram się jak najbardziej, najlepiej wyczyścić i po prostu z pędzla pomalujemy ten próg Master Bondem. Potem to sobie przesnie. Potem damy na to jakiś lakier. Pojadę na szybko, dorobię ze dwie setki lakieru, czy tam trzy i trzeba będzie pomalować to. Trochę to nadkole, bo tu widzicie, było spawane ten narożnik i to wszystko farba musiała odejść. Także to jeszcze sobie wyszlifuję i pomalujemy z dwóch stron cały ten, powiedzmy, fragmencik. No dobra, moi kochani, pojazd zrobiony. Tutaj jeszcze musiałem się bawić w mechanika. Wymieniłem taką gumę, która szła od kolektora do turbo. Widzicie, jaka skrachciała. Tu mi klient dostarczył używaną. Pomalowałem. Pomalowałem tutaj o kawałek tego progu. No był taki trochę obskurny, brudny, no to wziąłem to poczyścił. Pomalowane. Delikatnie dałem baranka, także wiecie, nic specjalnego. Druga strona podobnie. Przejdziemy na dół, bo tam dalej było roboty. Aha, jeszcze tutaj. No, dorabiałem te nadkoliki z blachy, bo tu było wyżarte wszystko, tu wszystko było wyżarte, podorabiałem te wewnętrzne nadkola. No to wam pokazywałem. O, nie konserwuję nic, bo to właściciel sam sobie będzie konserwował, także ja nic tutaj się nie, nie ten, tylko po prostu pomalowałem, wiecie, to epoksydem i daliśmy tutaj czarnego tego e, noksudola, bo właściciel sam tu będzie miał pewnie trudności, żeby to zrobić. Dobra, idziemy od spodu.
Delikatnie trzeba sobie wejść. No tak. Tu było, ro... tu było robione, widzicie, wymieniane całe wszystkie mocowanie ramy z dwóch stron. O, powymieniane tam wewnątrz, jak był MacPherson, te standardowo zgnite dziury. Też było wszystko po, powymieniane. One, tam mamy to mocowanie tej całej naszej nieszczęsnej yy, uchwytu silnika. Także tak to wygląda. Od środka też tutaj było wymieniane. Udało się to zrobić bez demontażu baku. Tu był tylko taki kawałek, trzeba było, widzicie, wstawić. Tu zrobiliśmy od nowa cały ten próg. Próg ten zewnętrzny został, bo był w dobrym stanie, także tylko wyczyściłem, zamalowałem. Nie będziemy nic konserwować, właściciel sam sobie będzie konserwował. Tutaj dorobiony taki o panelik, bo tu było też wszystko wyżarte. Tu przychodzi przewód ten od linka hamulcowa. Także to mam zrobione. Tu jeszcze wiecie, na razie robimy tylko kawałek przodu, bo później jak właściciel się zdecyduje, to zrobimy też resztę tyłu, bo to też wymaga ingerencji. Ale na razie skupiliśmy się tylko na półtora <laughs> metra tego busa. No to też widzicie, wszystko wymienione, pospawane, pokonserwowane, ładnie się wszystko świeci. Tu jeszcze musiałem taki półmetrowy kawałek ramy wymienić, bo było troszeczkę zgnite, także mówię, wymienię. Tam pozostawiałem otwory. To właściciel sobie będzie konserwował tu jeden otwór, tam drugi. Widzicie, szuwaksu nie ma. Tu też te boki wszystkie trzeba było zrobić nowe, bo to było na nit jakoś pomalowane. Także wszystko tu mamy zrobione. Koniec, moi mili. Ja muszę teraz tutaj, widzicie, to pobojowisko posprzątać. Zawsze takie pobojowisko zostaje po robocie. No dobra, moi kochani, to było na razie na tyle. Koniec, sobotę, trzeba odpocząć chwilkę. Wyjeżdżamy tym sprzętem. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle odpali. Dobra, wielki test. Czy to w ogóle zapali, cudo. Ale wycieraczki niepotrzebne są. Kurwa, jak to się wyłącza. O. Działa. Kontrolki wszystkie poznikały. Kierunkowskazy są. Światła stop są, elegancko. Dobra, mili, koniec na dzisiaj. Ja tu tylko muszę jeszcze ładnie wyodkurzać, wysprzątać. Składamy to wszystko i finito. Trzymajcie się. Trzeba odpoczywać, posprzątać tu. Po bajzel. <laughs>